No cześć, miałem iść spać, ale zaczęła się trzecia wojna światowa, więc pomyślałem sobie, że czemu by nie zrobić filmu. A więc tak szybciutko przetłumaczymy sobie tutaj. Pokażę ten filmik.
Вот последствия боя. Украинские военные зашли в эту деревню, после чего сюда выдвинулись силы народной милиции.
To pokazują w rosyjskiej telewizji, jak widzimy. Jak widzimy, przetłumaczymy to sobie. Do nocnych walk doszło w Mikołajewce, niedaleko Ługańska, gdzie, jak podają rosyjscy reporterzy na ziemi, siły zbrojne Ukrainy przekroczyły rzekę Siewierski Doniec i zajęły dwa wzgórza, aby zbudować most pontonowy. Więc jak widzimy, to nie Rosja napadła na Ukrainę, tylko Ukraina napadła na te tereny separatystów. Przynajmniej tak pokazują to w telewizji rosyjskiej. Więc zawsze jest wytłumaczenie, jak w 1940 roku Finlandia wypuściła tam z artylerii serię na sowieckich żołnierzy i wzburzony Stalin musiał po prostu zaatakować Finlandię, tak samo jak Estonia, Łotwa. Historia się powtarza. Anyway, a nie będzie za dużo analizy tutaj, tylko po prostu będę wam pokazywał.
Fuck, it's crazy. I can't believe that Russia has declared war on Ukraine. That as soon as the declaration... Oh, fuck, that's a missile, that's a missile! That's a fucking missile!
Poszła rakieta, Kruz. Dokładnie nad jej głową.
Holy shit! Alright, we've got to fucking get inside. I can't fucking believe that.
Więc to jest dosyć na serio. A to jest Iwano-Frankowsk, a to jest na zachodnia Ukraina, to jest bardzo blisko Polski. To jeszcze raz pokażę. To jest dosłownie parę kilometrów od Polski. A tutaj jest Odessa, baza wojskowa Ukraińców. Właśnie płonie. Okej. Tutaj mamy rakiety rosyjskie. Albo ukraińskie, nie wiem. To są te grady chyba niesterowane.
Блять. Не, войны не будет, все нормально, конечно. Охуеть.
No mają zabawę Rosjanie. To jest niepotwierdzone, czy to nie jest jakieś CGI, ale fajnie wygląda, więc wam pokażę. To jest ten Kamov 25. To jest tak naprawdę helikopter floty, no ale whatever. Bardzo możliwe, że sobie ludzie będą jaja robili, ale możliwe, że to jest też <laughs> prawdziwe. A to jest Kherson, Nikołajew.
Це пізда.
Masa, chyba nie wiem, czy większość ukraińskich lotnisk i dużo baz wojskowych zostało zbombardowanych przez rakiety. A to jest ukraiński Su-27 Frogfoot na Krzywy Róg, Krivoy Rog. A rosyjski minister do spraw wojny powiedział, że obrona przeciwlotnicza Ukraińców została wyłączona, natomiast Ukraińcy mówią, że strącili 10 tam samolotów, czy tam 5 helikopterów, a nic nie wierzę, co jedna albo druga propaganda mówi. A zobaczymy. Tutaj mamy rosyjskie kolumny wojsk, Armiańsk, Krasnoperekopsk w drodze na Ukrainę, terytorium Rosji. A notabene już jest potwierdzone, że Białoruś bierze udział w tym napadzie na Ukrainę również.
Вот так вот началось утро, блядь.
Białoruskie wojsko jest także agresorem w tej wojnie.
Еще плюс там вот за огородом грады стоят.
Razem z rosyjskim.
Хуярят вовсю.
Trzeba tych ludzi nauczyć, żeby nie ruszali tak rękami, jak filmują, bo to jest straszne. Sam to robię, ale jak filmuję moim telefonem, ale to tak źle wygląda. Dobra, co to jest? To jest rosyjska rakieta, która strzela albo przeciwlotnicza, albo do ataku, ale co jest interesujące, to jest bardzo blisko ustawiona bateria tutaj tych domów. Bardzo blisko. <laughs> Dosłownie przeleciała parę metrów nad dachem tego domu. A to jest lotnisko Czugujew w Charkowie, rozwalone przez Rosjan rakietami, z tego co ja wiem. Jest dużo reportów, że niby nie wiadomo, już podobno żołnierze rosyjscy są przy Charkowie, w Charkowie, nie jest potwierdzone nic. A coś się stało, chyba wybuchy były w tym. No na każdym airporcie, każda baza lotnicza, pasy startowe zostały zrobione dziury tam, żeby samoloty nie mogły wystartować. To jest standardowy atak na to, żeby samoloty nie mogły wystartować z lotnisk. Więc każde lotnisko, tutaj właśnie widzimy, że każde lotnisko zostało no, podziurawione, pasy startowe przynajmniej. A tutaj mamy Charkow. I to jest chyba artyleria. To chyba, no jak widzimy, to jest dosyć zmasowane bombardowanie. Przy Charkowie. Przepraszam, ruszę myszkę. <clears throat> Jest parę kilometrów od miasta. Więc tam prawdopodobnie są albo były okopani ukraińscy żołnierze, już prawdopodobnie już nie ma. Mariupol. Więc to jest ta pierwsza faza, to jest zmiękczanie z powietrza, więc rosyjscy żołnierze to jest coś takiego, co Amerykanie robili w Zatoce Perskiej, że zmasowany atak lotniczy i rakietowy, a później przyjdą żołnierze już powymiatają te niedobitki. A to samo robią Rosjanie w tym momencie. A tutaj jest ta rakieta przeciwlotnicza, która broni, nie wiem czy rosyjska, czy ukraińska, i przechwytuje rakietę nieprzyjaciela.
Вот это мало похоже на фейерверк.
Teraz spadają te szczątki na tych ludzi, co filmują właśnie, <clears throat> co mogą zabić tych ludzi. Takie szczątki są bardzo niebezpieczne. W Zatoce Perskiej Skuda zastrzeliła rakieta amerykańska i część tego Skuda właśnie spadły na baraki żołnierzy amerykańskich i największe straty w tej wojnie właśnie ponieśli Amerykanie, jak te szczątki Skuda przypadkowo zupełnie spadły, ten wrak całej tych rakiet właśnie spadł na baraki Amerykanów, więc to jest bardzo niebezpieczne, co ci ludzie teraz robią.
Вот это мало похоже на
Oni nie zdają sobie sprawy, że to im na głowę teraz leci.
A to jest Luck w Ukrainie.
Чуєш, тільки що Єбать!
Ти що? Нас пиздец, все.
Це аеродром, походу.
Це не аеродром, аеродром там. У нас тут пиздец.
<laughs> Okej, ja rozumiem każde słowo niestety, wy chyba też.
Тут дома літають. У мене тут дома літають ракети. Вон.
Następna rakieta leci.
Полетела.
I tak, i to jest zmiękczenie. To już chyba było, ale pokażę jeszcze raz. To są chyba te grady, czyli te nowoczesne katiusze. Anyway, szybka analiza tego wszystkiego. Dla mnie ta wojna nie ma sensu. Celem Rosji oficjalnie geopolityka, nie? Celem Rosji jest to, żeby NATO nie weszło, żeby Ukraina została członkiem NATO. Okay? Ukraina nie może zostać członkiem NATO według Rosji oraz nie pozwolić na to, żeby amerykańskie rakiety bazowały na Ukrainie. I Rosja dopięła swego. Ukraina powiedziała, że nie wejdzie do NATO i Biden powiedział, USA powiedziało, że żołnierze amerykańscy nie będą bazowali tych rakiet. Mało tego, Biden dał carte blanche w ogóle Putinowi. Powiedział, że żołnierze amerykańscy nie będą bili się za Ukrainę. Taki luźny cytat, że nie wyśle swoich żołnierzy na Ukrainę, więc dał Putinowi wolną rękę. O tym nikt wam nie powie w mediach, ale to jest prawda. Więc Rosja dopięła swego. Rakiety amerykańskie nie będzie na Ukrainie oraz Ukraina sama powiedziała, że nie wejdzie do NATO. Zełenski powiedział, więc nie rozumiem, po co Rosji ta wojna jest. Właśnie, więc Rosja, musiałem na chwilę zrobić przerwę, więc Rosja dopięła swego, a USA zależy na tym, żeby Europa była skłócona i żeby była jak najmniej zależna od Rosji, żeby Rosja nie połączyła się z Europą i nie stworzyła się Eurazja. Więc robią wszystko tak jak Wielka Brytania imperium w XIX-XVIII wieku, XVIII, XIX i początkiem XX wieku, żeby Europa była skłócona, więc Im zależy głównie na tym teraz, żeby państwa europejskie były zależne bardziej od Ameryki, a nie od Rosji. Były sojusznikiem również ekonomicznym, jak i militarnym, tak jak Polska, i żeby brały surowce, jak też broń i tak dalej, i polityczne wskazówki z USA. Więc dopięli swego. Niemcy, Nord Stream 2 już jest skancelowany, więc nie rozumiem, po co ta wojna jest. A momencik, musimy mu dać tutaj łapkę w górę. To jest jeden z moich subskrybentów, który ciągle komentuje na moim kanale i bardzo dobrze ma też swój kanał, więc możecie do niego zajrzeć. A wkleiłem mu parę właśnie linków, które wam pokazałem, ale oczywiście YouTube'ek to wszystko wymazał. Zobaczymy, czy ten film w ogóle przejdzie tutaj na YouTube'ku. Dobra, tyle na tyle. Analiza analizą. Nie rozumiem tej wojny, nie rozumiem, co Rosja chce przez to geopolitycznie osiągnąć, ponieważ teraz wszystkie kraje wschodu, nie? Estonia, Łotwa, Litwa, Polska, Węgry, nikt nie będzie w ogóle podejmował dialogu z Rosją. Zero dialogu będzie, nikt nie będzie ufał im, bo wszyscy będą myśleli, chyba będą mieli rację, że Rosja, Putin i Rosja dąży do tego, żeby odbudować Związek Radziecki i wszystkie te kraje, które były pod Związkiem Radzieckim butem, oni chcą na nowo wziąć do siebie, więc jaki to ma sens, skoro Rosja ma tyle surowców naturalnych? Ja tego osobiście nie rozumiem. Jedyne, geopolitycznie ta wojna nie ma w ogóle sensu. Natomiast jeżeli mówimy o tym, że Klausik Schwab i bierzemy go na serio, co miałem zrobić ten film, ale jakoś nie mam do tego polotu, mam wszystkie źródła i tak dalej, ale jeszcze go nie nakręciłem. A jeżeli weźmiemy go na serię, i trzeba wziąć go na serię, bo to jest kreatura Kissingera, a Kissinger to jest kreatura Rothschilda, a Rothschild to jest kreatura nie wiem kogo, tak daleko jeszcze nie dochodzę w Illuminati. A no to Klaus Schwabik powiedział dobitnie, że ci z Kanady, nie tylko ten, co rządzi Kanadą, prime minister, ale też pół gabinetu jest naszymi wychowankami, to nasze kadry, tak samo w USA jest bardzo dużo ludzi z WEF-u. I on powiedział otwarcie, że Putin to jest nasz człowiek, to jest człowiek z WEF-u, to jest nasza kadra. Więc jeżeli patrzymy na to już nie geopolitycznie, jak to będzie analizowane w telewizji polskiej, w TVN, przez polityków, ekspertów i tak dalej, jeżeli patrzymy na to nie geopolitycznie, bo geopolitycznie to nie ma sensu, okay, ta wojna, bo to grozi naprawdę trzecią wojną światową, jeżeli tam Amerykanie by weszli, nie? To już grozi nuklearną, bronią chemiczną i tak dalej.
Jeżeli chodzi o to, żeby utrzymać tą strategię napięcia i żeby były kryzysy światowe, żeby wprowadzić ten nowy ład, nowy porządek, no to ta wojna ma sens. W interesie Rosji ta wojna nie jest zupełnie, natomiast w interesie elit absolutnie tak. I nie możemy teraz patrzeć na te wszystkie poczynania naszych tak zwanych liderów, ministrów, prezydentów i tak dalej, że niby oni chcą dobrze dla naszych krajów, skoro jest otwarcie powiedziane w wywiadach, interwiu telewizyjnych, w radiu, w prasie, są całe listy tych ludzi z WEF-u i tam są imiona i nazwiska, tak, to oni byli na szkoleniu w WEF-u, a tak, ten prezydent, ten minister, Putin, oni wszyscy byli tam w WEF-ie. No to trzeba zacząć w końcu patrzeć na tą nie geopolitykę, że dlaczego Rosja to robi, tylko dlaczego elity to robią. Rękami Rosji, rękami USA, rękami Polaków. Tyle na tyle mojej analizy. A zobaczymy, czy YouTube to w ogóle da. Byłbym w szoku, jeżeli to dadzą.